Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejnym dzisiejszego dnia, tak, prawdziwy maraton. Po prostu wkręciłam się w nagrywanie, co wspominałam w pierwszym dzisiejszym odcinku, albo drugim. Um, proszę oczywiście o policzenie y, zabitych motylków, ponieważ będziemy ratowali to życie. Y, jak widzicie, no nie jest z nim zbyt ciekawie. Właśnie pierwszy motylek się trafił. Um, trochę złota też zebraliśmy. Miałam coś powiedzieć i zapomniałam, co? Kurde, zapomniałam, co miałam powiedzieć odnośnie tej serii. E, właśnie, odcinek dzisiaj wyjątkowo dłuższy, ponieważ miałam małe cięcie, mały problem i, yy, że tak powiem, postęp się nie zapisał dokładnie yy, tam, gdzie miał być, dlatego jest troszeczkę dłużej. <clears throat> No i tak, odkopaliśmy cave'y, więc jak zeksplorujemy tutaj cały świat, no to będę mogła się wybrać wreszcie tam, ale zanim tam, będę musiała zrobić oczywiście full świetlików, nie? W sensie czapek y, górnika. Przypuszczam, że za cztery, żeby tak zeksplorować i wyjść. Najbardziej obawiam się tych węży jaskiniowych, co tak wychodzą z ziemi i ciężko je zabić. No. Mm. Swoją drogą, jeżeli ktoś się orientuje, dajcie mi znać, czy siekiera ma dosyć y, obrażeń, żeby walczyć nią, czy lepiej zrobić sobie włócznię, bo takowej nie posiadam. O właśnie, znaleźliśmy wrota Maxwella, ale to się jeszcze nie cieszę, bo za chwilę właśnie będzie ten przeskok yy, i, i zaczniemy od nowa. No niestety gierka nie zapisała się tam, gdzie bym chciała, a koniecznie musiałam po prostu wyjść, no i bywa, nie będę się tłumaczyła. Przecież to nie moja wina. Yy, Okej, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Nie w tym odcinku na pewno nie wrócę do domu. Jeszcze kilka odcinków będzie, ale to... Myślę, że nikomu nie przy- przeszkadza, że jestem na y, wychodnym. Chyba tak to się nazywa. Chociaż nie wiem. A, właśnie. Jeszcze z ogłoszeń parafialnych. Jeżeli komuś przeszkadza to, że mówię tak wolno, proszę, y, proszę, aby sobie y, przyspieszyć, włączyć szybkość odtwarzania jeden dwadzieścia pięć, jeden i pół. Sprawdzałam, jeszcze mnie wtedy słychać. Dosyć Okej, przepraszam za chwilkę, no, ktoś wszedł. Nie wiem, o czym mówiłam, ale to myślę, że nie aż tak istotne. Co jeszcze mogłabym wam powiedzieć? Jak zauważyliście, trochę walczyłam z pająkami, ponieważ stwier- przepraszam, stwierdziłam, że trochę pozbieram tam. Co pozbieram? Zapomniałam, co pozbieram nawet, no kurde. Pozbieram trochę nici i pęcherzy, które pomogą mi się y, uro- urodzić. Odrodzić sobie zdrowie. Masakra. Ja i mój język polski. No jak widzieliście, zaczynamy w tamtym momencie. Po prostu mnie y, gierkę skraszowało, no i tyle, no. Hmm. What I can say? Nie, powinno być what can I say. Tak? Co mogę powiedzieć? Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, oczywiście. I przepraszam, że mówię tak cichutko, ale... No za bardzo nie chcę krzyczeć. Jest dosyć późno. Cała rodzina śpi. Gdzie ja to zapisałam? Kurczę. A nie, bo wy nie wiecie, o co chodzi. Ja sobie tu coś klikam na jednym telefonie, a na tym gram. W sensie tutaj komentuję. Staram się przynajmniej. No. <clears throat> Jak na złość wychodzi mi akurat dużo mięs pajęczych. Więc no, złośliwość rzeczy martwych to się chyba tak nazywa. W ogóle dajcie znać, czy też tak macie, że jeżeli na przykład y, tracicie połączenie z internetem, to wchodzicie sobie w ustawienia, tam do Wi-Fi, żeby zobaczyć co i jak. Nie? I jak akurat wchodzicie, to jakby się to nagle was, was przestrasza i yy, włącza się. Daj, włącza, włącza, cokolwiek. Dajcie znać, czy też tak macie. No, tutaj zdałam sobie sprawę, że walka z yy, pająkami o zmierzchu to niezbyt dobry pomysł. Swoją drogą, nie wiem, jaką mam teraz porę roku, ale zauważyłam, że noc mi się skraca z każdym odcinkiem, więc what is this? I don't know, but I want to know. Nie wiem. Nie wiem co, nie wiem jak, nie wiem gdzie, co mu stało się. Tak, bardzo źle. Bardzo ze mną źle. Hm, co jeszcze mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć, bo koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć i pa pa!